Witam serdecznie na kanale kuchnia magdy kropka p l. Dzisiaj przygotujemy ciasteczka Whoopie Pies. Żeby zrobić ciasteczka, do ciasta potrzebujemy dwieście sześćdziesiąt gramów mąki pszennej tortowej, dwieście gramów cukru, dziewięćdziesiąt gramów kakao, sto pięćdziesiąt gramów masła, jedno jajko, sto siedemdziesiąt pięć mililitrów mleka, sto dwadzieścia pięć gramów śmietany kwaśnej osiemnastoprocentowej, dwie łyżeczki cukru waniliowego, pół łyżeczki proszku do pieczenia, pół łyżeczki sody oczyszczonej i szczyptę soli. Bierzemy sobie miskę. Do miski będziemy przesiewać dwieście sześćdziesiąt gramów mąki pszennej tortowej, następnie dziewięćdziesiąt gramów kakao. Jak Państwo widzą, ja dzisiaj robię ciasteczka z pomocnikiem. Dosypujemy pół łyżeczki proszku do pieczenia, pół łyżeczki sody oczyszczonej. Dosypujemy jeszcze dwie łyżeczki cukru waniliowego, dwieście gramów cukru i mieszamy produkty ze sobą. Dorzucamy sto pięćdziesiąt gramów masła pokrojonego w kosteczkę. I teraz już mikserem musimy połączyć te składniki ze sobą. No, myśmy zapomnieli jeszcze o szczypcie soli, ale na szczęście mój pomocnik czuwa. Dosypujemy. Tą czynność możemy zrobić oczywiście wcześniej. Miskę odstawiamy, bierzemy sobie drugą miseczkę, do której wkładamy sto dwadzieścia pięć gramów śmietany kwaśnej osiemnastoprocentowej, dolewamy sto siedemdziesiąt pięć mililitrów mleka i jedno jajko i musimy składniki połączyć ze sobą, na przykład trzepaczką. Chodzi o to, żebyśmy bardzo dobrze wymieszali składniki, żeby nie było grudek. Jak bardzo dobrze wszystko połączymy ze sobą, wracamy do miski z składnikami suchymi i teraz będziemy dolewać składniki mokre, mieszając wszystko mikserem. Powolutku, małym strumieniem, łatwiej będzie rozmieszać nam to. Proszę Państwa, ciasto jest dosyć gęste, więc jeżeli Państwo mają słabszej mocy mikser, proponuję zrobić to ręcznie, żeby po prostu mikser się nie spalił.
A my już ciasto żeśmy wymieszali mikserem i teraz zaczyna się zabawa. U nas to są dwie łyżeczki. Państwo mogą to zrobić łyżką do lodów, chociaż wtedy ciasteczka wyjdą ciut większe. Mogą Państwo użyć rękawa cukierniczego. Chodzi o to, że musimy ponakładać porcje na ciasteczka. Myśmy nakładali na łyżeczkę, usuwając nadmiar ciasta i przekładali na blaszkę wyłożoną papierem do pieczenia. Łyżeczka po łyżeczce, powoli. Ciasto nakładamy w odstępach, ponieważ ciasteczka urosną. I im bardziej te porcje ciasta będą okrągłe, tym bardziej te ciasteczka wyjdą takie okrągłe. Dlatego mój mąż starannie, bardzo starannie układa porcje bardziej przypominające kuleczki. I teraz tak starannie przygotowane kuleczki na blaszce wkładamy do piekarnika nagrzanego do stu dziewięćdziesięciu stopni Celsjusza. Ciasteczka pieczemy przez piętnaście minut, używając grzałki góra i dół. One się troszeczkę rozlały, a później urosną w górę. Po piętnastu minutach wyjmujemy blaszkę z piekarnika, upieczone ciasteczka przekładamy na kratkę, na niej studzimy je, a my przygotowujemy kolejną porcję ciasteczek i wsadzamy z powrotem do piekarnika. Łącznie ciasteczek wychodzi około czterdziestu sztuk. A teraz krem orzechowy, do którego potrzebujemy dwieście gramów masła, dwieście pięćdziesiąt gramów masła orzechowego kremowego i sto pięćdziesiąt gramów cukru pudru. Do miski dajemy dwieście gramów masła pokrojone w kosteczkę i dwieście pięćdziesiąt gramów masła orzechowego kremowego. Oba produkty są w temperaturze pokojowej. Włączamy mikser i łączymy składniki ze sobą. Po ich dokładnym wymieszaniu partiami dorzucamy sto pięćdziesiąt gramów cukru pudru i również wszystko ze sobą mieszamy.
Krem gotowy, jest go dosyć dużo, więc spokojnie będziemy mogli sobie ładną porcję wyrzucić na nasze ciasteczka. A teraz przekładamy go do rękawa cukierniczego. Można też innym sposobem nakładać na ciasteczka. Ciasteczka musimy dobrać do siebie wielkością, mniej więcej kształtem. No chyba że Państwo wyjdą idealnie takie same, więc nie będą mieli Państwo y, potrzeby szukania ciasteczek dopasowanych do siebie. A my wykładamy porcję kremu na ciasteczka na jedną stronę. I teraz drugim dopasowanym ciasteczkiem przykrywamy krem, łącząc ciasteczka ze sobą. Z przepisów wychodzi około dwudziestu sztuk podwójnych ciasteczek. Ciasteczka są bardzo dobrze znane w Stanach Zjednoczonych, a w Polsce można już nawet kupić zestawy do robienia tych ciasteczek w warunkach domowych. Żegnam się z Państwem, zapraszając na kolejne przepisy i porady na kuchnia magdy kropka p l.